Zrób smoothie challenge. Słuchajcie, nie ukrywam, przed chwilą spojrzałem na szybko na YouTubie, co to jest. Widziałem, że było to kilka lat temu już na YouTubie robione, ale dobra, jak postanowiłem, że założę kanał na YouTubie, no to zobaczę, co mam w lodówce. Zaraz ponumeruję produkty, które oczywiście mam i ponumeruję tych produktów dziesięć, a z pięciu zrobię, no, koktajl, a co innego mógłbym zrobić. Pamiętajcie oczywiście, żeby pisać też mi zadania kolejne w komentarzach, bo to właśnie z waszych komentarzy wybieram zadania na kolejne odcinki. Bo kto nie obserwuje, to jest sus, a susem to nikt nie chce być. Jak widzimy, no lodówka w miarę zapełniona jest, coś tam się znajdzie, więc dziesięć produktów nie będzie problemu. Jeszcze tutaj jakaś woda, jakiś chleb i pomidory. No to do dzieła, a ja wracam do was za jakieś, nie wiem, pięć dziesięć minut. Najpierw muszę zająć się numerowaniem karteczek, więc na szybko zrobię sobie naklejki, kartki do losowania i zaraz podpiszemy, wybiorę jakieś dziesięć produktów i zacznie się ogień. Wyciągnąłem wszystko z lodówki i z blatu to, co miałem. Tutaj y, mam karteczki do losowania, jest ich dziesięć, tak jak dziesięć numerków i pokażę wam, co mam. No więc będziemy losować tak. Mamy kolę, mamy rukolę, kolę i rukolę, więc dwie kole y, wstawię. Mam nadzieję, że nie obrazicie się, że są dwie różne kole, ale to są różne, nie? Kola i rukola to są dwie różne kole, więc nie przejmujcie się. Mamy pomidor, tu jest trzy, cztery mleko, pięć chleb tostowy, almette sześć, szynka, ser, ser i ketchup. Czegokolwiek bym nie wylosował, to i tak będzie obrzydliwe, więc już mi się nie podoba ten challenge. Zabieram się do losowania. Mam tutaj dziesięć karteczek, głupich karteczek, bo wszystkie produkty są obrzydliwe. W sensie jak to wymieszam, to będzie obrzydliwe, bo ogólnie no to wiadomo, że ser jak się da na kanapki, to jest dobry, ale jak się to wymiesza z ketchupem, kolą czy czymkolwiek, to jest masakra. Dobra, losujemy. Cyk. Mamy tu coś pierwszego. Ej, tu jedna mi się od ten. Sorry, żeby nie było, że oszukuję, już ją zagiąłem z powrotem. Mam numer trzy. A numer trzy to jest pomidor. Dobra, więc mamy pierwszego pomidora jako numer trzy. Odkładamy go sobie tu na bok, żeby było widać. Jeszcze cztery produkty. Uwaga, co wymieszamy? Te, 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 te. Sześć. Numer sześć to jest serek twarogowy, więc tutaj też go sobie kładziemy. Jeszcze trzy. Dwa. A numer dwa to jest rukola. Numer cztery, znaczy numer cztery, czwarty, czwarty numerek. I czwarty numerek to numer cztery, naprawdę. Więc Mamy mleko. Na razie nie jest źle, bo tak naprawdę nam wyjdzie jakiś warzywny shake. Boję się, co będzie, bo jak tu wyjdzie szynka, albo kola, albo ketchup, no to będzie coś tragicznego. Dobra. Uwaga, co wyjdzie? Mam ostatni numerek. Numer dziewięć. Numer dziewięć to ser żółty. Udało się. No nie wiem, jak to będzie razem smakować. Mamy mleko, mamy produkty mleczne, pomidor i rukola, więc wydaje mi się, że wyjdzie taki zdrowy, wegetariański shake. Ser jest wegetariański? Po prostu nie wegański, więc wegetariański shake. Wysypuję te numerki i czas wymieszać rzeczy. Ser, myślę, że niech będą spokojnie te dwa całe plastry. Pomidor. Nie wiem, tego pomidora najpierw. Dobra, wrzucamy wszystko, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Rukola. Trochę rukoli. Jeszcze sobie zostawię na kanapki, bo mi ostatnia paczka została. Serek twarogowy. Nie wiem, jak ten serek wycisnąć. Ha! Wyleciało. O! Wyleciał cały. Mleka to chyba trzeba dać dużo. Znaczy ja myślę, że tego pomidora jeszcze trochę przekroję, bo jak go nie przekroję, to nie dam rady go przecież zblendować. A teraz muszę zmienić kadr, bo nie dociągę kabla od blendera. Mam blender, mam wszystko tutaj wrzucone. Żona powiedziała, żebym przykrył trochę szmatą, bo ponoć y, pryska strasznie. Zobaczymy najpierw na jedynce, zobaczmy, czy działa. Jak u dentysty, słuchajcie tego. Ja się boję dentystów. Ej, kto się też boi dentystów? Kto się też boi dentysty, to pisze w komentarzu, że się boi. Ale to prysko. Ej, no wszystko się już zmiksowało, dobra. Idę odłożyć y, to coś do zmywarki i wracam ze szklanką. Mam szklankę! Kiedy przychodzą koleżanki, zaczynają się hulanki. Dobra, jak to teraz wlać, żeby to się nie wylało, bo mnie żona zabije.
Trzeba było wziąć wazówkę.
Nie wiem, co to jest wazówka.
Taka łyżka.
A do zupy ta. A nie przeleję? Przeleję.
Nie przelejesz. I teraz ci wyleci.
Ha! Przelałem! Więc teraz trzeba sprawdzić, jak to smakuje. Pachnie nie najgorzej. Tak naprawdę to jest takie chyba normalne. Trafiły mi się, słuchajcie, wziąłem, naprawdę wziąłem wszystko w lodówce, co było. Po prostu wziąłem ketchup, wziąłem szynkę, a ich nie trafiłem. Ja to mam po prostu mega farta. Dobra, trzeba spróbować, jak to smakuje. Mam nadzieję, że dobrze. Jak nie, to nie. Trzymajcie kciuki.
Nie jest złe, ale jak shake to to nie smakuje. Przypominam, że jest tu ser żółty, ser twarogowy, jest tu mleko, rukola i pomidor. Trochę jakby taka kanapka bez chleba. Właśnie teraz nie wiem, czy ten challenge ma polegać na tym, że mam to całe wypić. Dobra, piję całe. Eee, nie, nie wypiję. Dobra, słuchajcie, to było... To był najgłupszy challenge, jaki na razie do tej pory robiłem. Nie chcę robić obrzydliwych rzeczy, bo obrzydliwe rzeczy są po prostu obrzydliwe. Więc pamiętajcie, że... No nie no, pół wypiłem. Więc pamiętajcie, że jeżeli chcecie robić więcej takich rzeczy, to lajkujcie, subskrybujcie i piszcie komentarze, co mam robić kolejnym razem. Co byście chcieli, jakie zadanie mi dać. Ja postaram się wybrać najfajniejsze według mnie zadanie. Także żegnam się z wami w tym momencie. Siema!